kocha wszystkich, mężczyzn zwłaszcza. Co? Rafał Patyra brutalnie zadrwił z Agnieszki Kaczorowskiej. Jego słowa to cios poniżej pasa. A potem ujawnił prawdę. Taniec z gwiazdami powinien nazywać się taniec z hejtami. Czy to koniec tego show? Zostańcie z nami. W sieci wrze. Finał Tańca z Gwiazdami za nami. Kryształowa kula powędrowała co prawda do Mikołaja Bagiego Bagińskiego, co samo w sobie powinno zamknąć dyskusję. Ale jak to w toksycznym showbiznesie bywa, emocje po ostatnim odcinku wcale nie wygasły. Wręcz przeciwnie. Głównym tematem w mediach nie jest dziś tylko zwycięstwo Bagiego. Jest nim to, co działo się za kulisami i jak zareagowali na to uczestnicy, którzy odpadli wcześniej. A na pierwszy plan, niestety, znów wysuwają się Agnieszka Kaczorowska i Marcin Rogacewicz. Para skandalistów. Para, która jest synonimem braku klasy. Wiadomo było, że Kaczorowska i Rogacewicz nie kryli swojego rozczarowania tym szybkim, upokarzającym pożegnaniem z formatem. Jednak to, co nastąpiło później, podgrzało atmosferę do czerwoności. Marcin Rogacewicz, grając ofiarę, sugerował w mediach, że on i jego partnerka mieli doświadczać hejtu i nieprzyjemności ze strony innych uczestników. Były to poważne, mroczne zarzuty, rzucające gigantyczny cień na całą, rzekomo przyjazną, atmosferę show. Taka informacja, jeśli jest prawdziwa, zmienia odbiór tej edycji z niewinnej zabawy w szambo emocji, zazdrości i nienawiści. Nic dziwnego, że temat Kaczorowskiej i Rogacewicza natychmiast, jak choroba, trafił do telewizji śniadaniowej, która lubi żywić się takimi kontrowersjami. W programie Republika Wstajemy pojawił się wątek konfliktu na parkiecie. Prowadząca, Natalia Rzeźniczak, ledwo zdążyła opowiedzieć o kulisach i napiętych relacjach między uczestnikami. A to tylko potwierdzało doniesienia Rogacewicza. Reakcja, jaka nastąpiła po jej słowach, była jednak jeszcze ciekawsza i pokazała, jak toksyczna musiała być ta edycja. Głos zabrał Rafał Patyra. Człowiek, który ma już na koncie pozew od Kaczorowskiej za znieważenie. I tu nastąpiła kulminacja. Patyra, bez żadnych hamulców, wbił szpilę Tancers i całemu formatowi. Uderzył w Agnieszkę w sposób, który mrozi krew w żyłach. I tu musimy zacytować jego brutalne, bezczelne słowa. Zaczęło się od niewinnego stwierdzenia Rzeźniczak, oni odpadli z programu, jak odpadli, to już tam wychodziły zgrzyty między nimi a uczestnikami. A wtedy Patyra, zadowolony z siebie, arogancko zakpił, cytujemy, jak to, nie lubili ich? Przecież Agnieszka kocha wszystkich, mężczyzn zwłaszcza, to bez wzajemności?
Kocha wszystkich, mężczyzn zwłaszcza. To jest jawna, seksistowska insynuacja o jej niestabilności i rozwiązłości. Ale to nie koniec. Padła jeszcze mocniejsza bomba. Patyra stwierdził publicznie, że tegoroczna odsłona show powinna nazywać się Taniec z hejtami. To są bardzo, bardzo mocne słowa. Redakcja Polsatu musiała być w szoku. Czy to jest prawda? Czy ten program to faktycznie poligon dla nienawiści? Warto przy tym zaznaczyć, że to nie jest pierwszy raz, gdy Rafał Patyra komentował Agnieszkę Kaczorowską w tak brutalny, seksistowski sposób. Patyra ma już mroczną historię nieprzyjemnych, osobistych wypowiedzi na jej temat. Historia, która tylko udowadnia, że Agnieszka Kaczorowska od dawna jest na celowniku tego wściekłego, prawicowego dziennikarza. Już w sierpniu zaskoczył Polskę obraźliwymi słowami na temat jej życia prywatnego i związków, co już wtedy wywołało konsternację. Były to komentarze bardzo osobiste i dalekie od jakiejkolwiek profesjonalnej krytyki. W listopadzie Patyra posunął się jeszcze dalej, nawiązując wprost do rozprawy rozwodowej tancerki. To jest już wejście na teren, który powinien być absolutnie chroniony przez media, a z pewnością przez prowadzącego program śniadaniowy. Jego słowa o miłości bez wzajemności są ostatecznym, mrocznym ciosem. Patyra sugeruje, że mimo całej tej jej publicznej, nachalnej czułości i miłości, reszta ekipy, reszta świata po prostu jej nie lubiła. Że jej emocje są fałszywe. Że ta jej miłość do wszystkich mężczyzn jest tylko jednostronna i spotyka się z pogardą. A jej próba zjednania sobie sympatii reszty uczestników spaliła na panewce. Cała ta sytuacja, od zarzutów Rogacewicza o hejt na planie, po powtarzające się, nieprzyjemne komentarze Patyry, maluje obraz sezonu pełnego kontrowersji. Sezonu pełnego toksycznych animozji. Zwycięstwo Bagiego zostaje przyćmione przez mroczne kulisy tego rodzinnego show. To jest ten moment, kiedy widzowie zaczynają zastanawiać się, co jest prawdą, a co tylko medialnym teatrem. Czy Taniec z Gwiazdami stał się po prostu poligonem dla osobistych, brudnych porachunków? A kryształowa kula jest jedynie tłem dla prawdziwego, emocjonalnego konfliktu, który rozgrywa się za zamkniętymi drzwiami? Słowa Patyry o tańcu z hejtami brzmią w tym kontekście nie tylko zaskakująco, ale i przerażająco trafnie. To jest mroczny koniec pewnej epoki. Co sądzicie o słowach Patyry? Czy miał prawo nazywać show tańcem z hejtami? Dajcie nam znać w komentarzach. Jeśli chcecie więcej takich mrożących krew w żyłach historii zza kulis show biznesu, zostawcie łapkę w górę, udostępnijcie ten film i koniecznie zasubskrybujcie nasz kanał oraz kliknijcie dzwoneczek. Dziękujemy za oglądanie.